Idę, idę.
Dużo?
A średnią.
Pół kubka.
Może być. czwartego maj, wtorek. Zaczynamy nową robotę na Bry sur Marne pod Paryżem, tak samo. Po dziesięciu latach, dziesięć lat temu gdzieś tu byliśmy. Gościu pali papierosy jak szalony. Widać po śladach, jak to wygląda. Było na biało malowane, wszystko żółte, beżowe. Zakopcone. Masakra normalnie. Czuć tak tytoniem, jak w palarni miejskiej. To wszystko mamy przeszpachlować, ponaprawiać, pomalować. O, jestem. Witam. Materiał wniesiony. Zaczynamy foliowanie za chwilę. Będziemy foliować temat. Parkiety, meble, balustrady drewniane. Wszystko mamy do roboty. Także trochę posiedzimy pewnie. Obrazy trzeba jakoś pościągać. Proszę. Były, były dyrektor zakładów, zakładów tych biur rachunkowych. Także jara jak lokomotywa. Ta łazienka będzie do skucia, do roboty cała od nowa. Starodawna.
Tu jego pokoik. Też na razie nie wchodzimy, bo musimy trochę rzeczy tu potrzymać. Później tu wejdziemy, wyciągniemy je stąd. Wszystko żółte, beżowe. dziesięć lat, osobiście to malowałem dziesięć lat temu. Bielusieńkie było. Tam proszę, jego znak rozpoznawczy. Przy łóżku, na półeczce. Zawsze zapalniczka i kilka papierosów na noc przed snem. Także no, masakra. Zawsze. Jak było dziesięć lat temu położone, tak. Tak nadal. Ta sama tradycja. Proszę. Palacz nałogowy numer jeden. W całym bloku śmierdzi papierosami. W windzie, wszędzie. No ale to nic. Będziemy działać. No. Tak to wygląda przed. Pomalutku będziemy działać, pracować to. Czasami coś się więcej nagra, z czasem. Drzwi zostają, stolarka zostaje, balustrada zostaje, nie ruszamy. Trzeba to osłonić jakoś. I tak dalej. Taki piętrowy apartamencik nieduży. Z siedemdziesiąt metrów może mieć wszystko. No. Wysokie oczywiście bardzo, z weluksami. Tak wygląda. Wszystko na biało, tylko ta ściana na szaro będzie. Szara. Tu, a reszta na biało. No to na razie. Do następnego nagrania. Heja.